Hej, buty asics Fujilite 6 to oczywiście buty do biegania w terenie. Myślę, że jest to model ze stajni Asics, który najlepiej sprawdzi się w błotnistym, śliskim terenie, gdyż ten bieżnik jest najlepiej ukształtowany ze wszystkich modeli, zapewnia, myślę, najlepszą przyczepność. Akurat mam okazję go testować teraz w tym jesienno-zimowym lesie. Jest już sporo takich treningów za mną. No i faktycznie przeorałem te buty w takich warunkach dość ostro i przyznaję, że faktycznie buty naprawdę dobrze się trzymają. Niepozorne, ale myślę, że też ten średni poziom amortyzacji jest tutaj też kluczowy. Nie jest to typowa poducha pod stopą jak oczywiście w Maxie, mniejsza poduszka jak w Trabuco 13, czyli ten średni poziom amortyzacji, który też zapewnia dzięki temu doskonałe czucie podłoża. Myślę, że jest to tak wyważona ilość amortyzacji, że z jednej strony mamy tą amortyzację dobrą, a z drugiej strony ona jeszcze nie przeszkadza w dobrym czuciu podłoża, co w połączeniu właśnie z tego rodzaju bieżnikiem, który nie jest oczywiście jakiś bardzo agresywny i wiele butów znajdziemy stricte w błoto, ale jeżeli szukamy czegoś uniwersalnego, a będzie się miało to również sprawdzać w takich błotnistych warunkach, no to jest to idealny but. Ta konstrukcja naprawdę jest udana. Całość osadzona na niskim 4 mm dropie z dużą ilością miejsca na palce i przede wszystkim będzie też to but idealny dla każdego, kto szuka butów szybszych, czyli zależy mu na jakichś dynamiczniejszych treningach, czy szuka jakichś mocnych startówek do biegania w terenie, lubi się pościgać, powalczyć o życiówki, no to ten Fujilite sprawdza się po prostu idealnie. Przebiegałem też w nich sporo kilometrów na asfalcie. No i muszę powiedzieć, że bardzo fajny zwrot energii, wszystko myślę dzięki przede wszystkim piance Blast Plus, czyli jest to ta pianka już z gamy pianek premium marki Asics. Całość osadzona również na gumie Asics Grip, czyli też tej najlepszej mieszance od Asicsa. Podsumowując, jeśli szukasz butów, które mają być uniwersalne, ale z naciskiem na dobre trzymanie w terenie, jeśli szukasz butów, które mają zapewnić Ci fajną dynamikę, szybkość, dobre odbicie, jeżeli szukasz butów na średnie dystanse, na jakieś górskie dziesiątki, dwudziestki, może trzydziestki, oczywiście zależy to od naszych indywidualnych preferencji co do amortyzacji, to również są buty dla Ciebie. Ma być butem zapewniającym takie zrównoważenie czucia podłoża z przyczepnością w stosunku też do dynamiki całej gamy butów Asics. Dla mnie to jest na pewno tutaj numer 1.